Po swojemu zróbmy to, już o mnie wszystko wiesz. Do przodu zróbmy chociaż krok, ale nie kończący się. Zabawa może trwać po świt. Chyba właśnie tego chcesz. Bądź przyjacielem, a nie kimś, kto odwróci się.
Cyj żeś ty?
I'm John in the forest.
Tak mi sie zdaje, że tyn John to je krapkã z mordy niesympatyczny, no ale zaprosym go na kawã, uwidzym, cōż to za chłop, niy? I to pōjdzã na kawã, niy bydziemy tu marznōńć. Skōnd żeś sie tu znalŏz?
I'm przyleciałem z Ameryka.
A wiycie co? Bo mōm takigo na gazdowce jednego pachołka, a przidołby mi sie drugi. Może byście zostali.
Uje. Jŏ mōm 20 tysiyncy hektarōw pola, 3600 kōni, sześć kobyłek. A wy co mŏcie?
I wiycie, jŏ mōm zaś w garażu pod maskōm we sioku 6000 kobyłek, to wiycie, jakŏ to je siła. Si ôstatnio, jak żech bōł w lesie, tak żech wziōn targać drzewa, to cały las wytargoł. I sōmsiedzi sie potym darli. No i suchejcie, a przidołby mi sie jeszcze jedyn pachołek, tak żeby se cupnōł tam pod drzewym, bo mōm takigo jednego, ale to futrok taki. Drzewa by uciekły same, spŏliły sie, cymbek palili.
Tymczasem Franek przysłał do sfoka.
Pochwŏlōny. Widzã, że sie pościcie. No i wlŏzech w te pleksy, no i patrzym sie, siedzi jakiś baciar, no to myślym se, że to Jasiek, no bo taki zawsze pokrzywiōny chodził, a ôn tyż taki rusztajt. No a tak w ôgōle to cyj żeś ty?
I'm from America.
Ty, tyś czasym niy gŏdoł po gōralsku?
W robocie żech bōł.
Cyj żeś ty? Jasiek! O, jako?
Nej, leje.
No i to ôpowiadej, jako to było w tyj Ameryce.
Fajnie było.
Ej, ułani werbują, zaciągnę się.